Z czym nam się kojarzą nasi zachodni sąsiedzi? To proste. Typowy Niemiec nazywa się Hans i wygląda tak. Codziennie zjada kiełbasę i popija ją piwem. Razem z rodziną lubi aktywnie spędzać czas i jeździ solidnym niemieckim samochodem po szerokiej autostradzie. Czy tym kierowaliśmy się, tworząc nowy fundusz Inwestor Niemcy? Oczywiście, że nie. Popatrzmy na fakty. Niemiecka gospodarka jest najsilniejsza w Europie. Jest również trzecim największym eksporterem na świecie. A produkty z napisem Made in Germany słyną z najwyższej jakości. To wszystko sprawia, że niemiecka gospodarka rośnie od lat. Dlatego właśnie postanowiliśmy stworzyć fundusz Inwestor Niemcy i dać Ci możliwość, aby niemieckie spółki pracowały również dla Ciebie. W fundusz Inwestor Niemcy możesz zainwestować bez opłat za pośrednictwem Inwestor Online. Pytaj także w swoim banku lub domu maklerskim. Inwestor Niemcy. Wykorzystaj potencjał największej gospodarki Europy.